Cześć! W tym filmie rozwiążę jedno z zadań z egzaminu z wytrzymałości materiałów na Politechnice Śląskiej. Kierunek budownictwo. Pokażę Wam, jak szybko i bezbłędnie rozwiązywać tego typu zadania na egzaminie. Udowodnię, że wytrzymałość materiałów jest prosta, a zaliczony egzamin w zasięgu Waszej ręki. Zaczniemy jak zawsze od rzeczy najważniejszej, czyli od przeczytania polecenia. Polecenie w tym zadaniu mówi tak. Oblicz wartość reakcji działającej przy dolnej podporze R D, czyli tutaj, prawda, mamy tą reakcję już zaznaczoną. E, wartość reakcji podaj z dokładnością do zero przecinek jeden kilonewtona. To jasne, co mamy zrobić. E, mamy oczywiście dane, czyli wymiary, mamy e, tutaj ten mnożnik n, na podstawie którego wyliczymy sobie mm, stosunek pola tego cieńszego odcinka pręta do tego grubszego. Tu widzimy, że ten grubszy pręt jest dwa i pół raza, ma dwa i pół raza większe pole niż, e, niż ten pręt, e, niż ten pręt cieńszy, prawda? I teraz tak, e, kolejna rzecz to mamy daną siłę P i mamy dany, dane pole przekroju oraz oczywiście moduł Younga. I teraz tak, od czego zaczynamy? Zaczynamy od rzeczy bardzo ważnej, czyli od sporządzenia wykresu siły osiowej. Pamiętajcie, zawsze tego typu zadania trzeba zacząć od sporządzenia wykresu siły osiowej. Niezależnie, czy jest to, jest to tematem polecenia, czy nie, ten wykres jest dla Was niezbędny do mm, dalszej analizy tematu. Teraz tak, widzimy oczywiście, że nasza, nasz pręt jest dwustronnie zamocowany. Jest za, zamocowany u góry i u dołu, prawda? E, wspornikowo. Co za tym idzie, e, jest on statycznie niewyznaczalny. No, nie jesteście w stanie wyliczyć sumy rzutów siły na oś Y, ani reakcji R G, ani reakcji R D. Dlatego musimy tutaj troszeczkę zastosować inny sposób na wyliczenie tej reakcji, niestandardowy, czyli standardowe równania równowagi nie, nie wystarczą. I teraz tak, zobaczcie. Pierwsze, co muszę zrobić, tak jak mówiłem przed chwilką, yy, narysować wykres siły osiowej. Oczywiście będzie to wykres parametryczny. Dlaczego parametryczny? Ponieważ no, my nie znamy naszej reakcji R D, której szukamy, no ani nie znamy R G. Jak to zrobić? Yy, standardowo jak, yy, jak rysowanie wykresów sił osiowych. Jeżeli ktoś z Was nie wie, jak się rysuje wykresy sił osiowych, zachęcam do, do obejrzenia moich kursów, w których, w których tłumaczę generalnie, jak rysować wykresy sił wewnętrznych, <clears throat> między innymi sił normalnych, sił tnących, no i oczywiście momentów gnących. W tych, w tych kursach precyzyjnie wyjaśniam, jak sporządzić wykres siły osiowej. Więc ja rysuję sobie tutaj przekrój. Przekrój to jest lewostronny, więc znakowanie sił tnących będzie takie, normalnych takie. I teraz tak.
Zaczynamy sobie od przedziału D. Powiedzmy sobie, że tutaj dam sobie punkt B. To jest też punkt charakterystyczny, ponieważ tutaj następuje zmiana przekroju oraz jest, miejsc, jest to miejsce przyłożenia siły sześćdziesiąt pięć kilonewtonów. Więc w przedziale D B siła równoległa do osi N to siła R D. Zwrot przeciwny, więc będziemy mieli minus R D. I narysujmy sobie to na naszym wykresie, czyli będziemy mieli minus R D. Po której stronie zrobię minus, po której plus, nie ma to zupełnie żadnego znaczenia, więc rysuję sobie wykres stały, no bo oczywiście na całym odcinku, na całym odcinku D B siła normalna jest stała i wynosi po prostu minus R D, prawda? Minus R D. To mamy. I teraz tak, robimy sobie przekrój kolejnego przedziału, bo każdy z przedziałów, które sobie oznaczyliśmy, musimy przekroić. Dalej kroimy w tą samą stronę, no bo nie możemy zmienić tej strony przekroju, żeby nie mieć przypadkiem dwóch zmiennych w naszym wykresie. Wystarczy nam już jedna zmienna, czyli R D. Jedna zmienna, jedna niewiadoma tak naprawdę. Ok? To jest znowu przekrój lewy, więc to samo oznakowanie. Więc teraz tak, szukamy po tej stronie przekroju sił równoległych do osi N. Mamy tutaj minus R D i plus sześćdziesiąt pięć, ponieważ zwrot sześćdziesiąt pięć jest zgodny z zwrotem osi N, więc będziemy mieli minus R D plus sześćdziesiąt pięć. Powiedzmy, że to będzie taki wykres, oczywiście stały znowu. Wykres stały. Tu sobie oznaczam. I tu będziemy mieli, nawet wiecie co, pisanie tutaj tego minusa też nie ma w ogóle sensu, bo, bo to jest tylko i wyłącznie wykres poglądowy. Ważna jest ta, tutaj ta wartość minus R D, a tu będziemy mieli minus R D plus sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć kilonewtonów, sześćdziesiąt pięć kilonewtonów. Czyli mamy wartość siły osiowej na odcinku D B i mamy wartość siły osiowej na odcinku B G. No i teraz tak, co musimy zrobić? Musimy skorzystać z tak zwanego warunku geometrycznego. Warunek geometryczny mówi nam o tym, że w związku z tym, że ten pręt jest dwustronnie zamocowany na sztywno, to wynika z tego to, że on się sumarycznie przemieści o zero. Czyli jego suma przemieszczeń, suma przemieszczeń wszystkich jego odcinków będzie zerowa. I teraz zapiszmy sobie to równanie geometryczne. Ono wygląda w sposób taki. Delta, delta L odcinka B G, prawda? Plus delta L odcinka B D czy D B, jak to nazwiemy, D B, sumarycznie musi się równać zero, prawda? Czyli tyle, ile wydłuży bądź skróci się ten odcinek i ten odcinek, jeżeli to sumujemy te wartości, to one muszą dać zero, ponieważ ten nasz pręt jest zamocowany między dwoma sztywnymi ścianami, nieskończenie sztywnymi. No i teraz tak, wzór na, na delta L przy osiowym ściskaniu rozciąganiu jest równy siła razy długość odcinka przez moduł Younga razy pole. Oczywiście gdybyście mieli jakieś pytania bądź wątpliwości, uwagi albo jakieś pomysły dotyczące tego typu zadań, zostawcie to w komentarzu. Ja na pewno, na pewno zwrócę na to uwagę. I teraz tak. Czyli tak, delta L, czyli zmiana długości, równa się siła osiowa razy długość odcinka przez moduł Younga razy pole powierzchni. No i teraz tak, zapiszmy sobie to. Delta L B G, czyli to będzie tak, siła na odcinku B G razy długość odcinka B G przez moduł Younga. On akurat jest stały u nas dla całego, dla całego pręta, więc tu nie muszę wyszczególniać osobnych modułów Younga dla odcinka B D czy, czy, czy B G. To nie ma, to nie ma, nie ma sensu. No i teraz tak, pole, oczywiście ono się różni na odcinku, na odcinku B G i na odcinku D B, więc to będzie dla odcinka B G plus to samo, siła na odcinku D B razy długość odcinka D B przez moduł Younga razy pole odcinka D B. Ok, i to równa się zero. Dobra, teraz co? Podstawmy sobie to, co możemy już sobie podstawić, prawda? Więc zobaczcie, za, za siłę na odcinku B G podstawię po prostu minus R D plus sześćdziesiąt pięć, prawda? Czyli to będzie minus R D plus sześćdziesiąt pięć kilonewtonów. Ważne są jednostki, wszędzie wstawiajcie jednostki. To jest ważne. I razy długość odcinka, czyli u nas po prostu pięć metrów, prawda? Bo ten odcinek ma długość pięć metrów, czyli razy pięć metrów. I dzielimy wszystko przez moduł Younga, który jest stały dla całego pręta, i razy, razy pole A. Nie? Bo to jest pole A, czyli A. To mamy. Ja nie wpisuję tego pola, bo ono i tak się za chwilę uprości w tym równaniu, więc, więc nie wpisuję wartości liczbowych, a chodzi o czas, żeby zadanie rozwiąza- rozwiązać jak najszybciej. I teraz tak, plus teraz siła na odcinku D B, czyli tutaj będzie po prostu minus R D, czyli minus R D razy tym razem długość cztery metry cztery metry przez moduł Younga i tym razem, tym razem pole to dwa i pół A razy dwa i pół A, no bo ten odcinek jest po prostu, na tym odcinku pręt jest grubszy, można powiedzieć, prawda? Ma większe pole powierzchni przekroju. Równa się zero. No i teraz tak, możemy sobie śmiało część rzeczy uprościć. No, upraszczamy metry, czyli mnożę przez metr, prawda, obustronnie, więc mogę to uprościć. Mogę uprościć moduł Younga, prawda, i mogę uprościć pole powierzchni również, prawda? Tu upraszczam, tu upraszczam pole powierzchni. No i co mi zostaje? Zostaje mi tak. Yy, minus pięć R D, to, to sobie wymnażam, prawda? Minus pięć R D, sześćdziesiąt pięć razy pięć to będzie trzysta dwadzieścia pięć plus trzysta dwadzieścia pięć, oczywiście kilonewtonów. I teraz minus cztery R D przez dwa i pół. To się wszystko równa zero. No i teraz co? Tutaj zostaje mi, z tego zostanie mi po prostu minus jeden przecinek sześć R D. Jeżeli sobie to podzielę, to będzie minus jeden przecinek sześć. Zapiszmy minus jeden przecinek sześć R D, minus pięć R D, trzysta dwadzieścia pięć przerzucam na prawą stronę, równa się minus trzysta dwadzieścia pięć kilonewtonów. To wiadomo sobie sumuję, czyli mam minus sześć i sześć dziesiątych R D równa się minus trzysta dwadzieścia pięć kilonewtonów. No i teraz dzielę sobie obustronnie przez minus sześć sześć i wychodzi mi, że moje R D będzie równe czterdzieści dziewięć dwadzieścia cztery kilonewtona i to jest odpowiedź naszego zadania, czyli, czyli wyliczyliśmy wartość reakcji R D, yy, czyli to, czego w tym zadaniu szukaliśmy. Możemy sobie tutaj wpisać, o, wpiszmy sobie tutaj czterdzieści dziewięć dwadzieścia cztery, zapiszę. R D równa się czterdzieści dziewięć dwadzieścia cztery kilonewtona, czyli zgodnie z, z naszym poleceniem podaliśmy wartość, nawet dokładniej podaliśmy niż do, do jednego miejsca po przecinku, podaliśmy dwa miejsca po przecinku, więc powinno być wszystko ok. Jeśli macie jakieś ciekawe zadania, które stanowią dla Was problem, zostawcie komentarz z linkiem pod filmem. Linki do kursów, o których wspomniałem, znajdziecie w opisie filmu. Aby być na bieżąco i zobaczyć więcej rozwiązanych zadań, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał DobryKorepetytor. Dziękuję.